Przedsiębiorstwa społeczne to takie trochę firmy, a trochę organizacje społeczne. Z jednej strony muszą zarabiać, ale z drugiej ich głównym celem nie jest maksymalizacja zysków finansowych, tylko realizacja misji społecznej. Najwięcej przedsiębiorstw społecznych działa w usługach społecznych i zdrowotnych, gastronomii oraz usługach komunalnych. Ale pojawiają się też w nietypowych branżach, takich jak IT, produkcja ekologiczna czy edukacja. W swoich działaniach przedsiębiorstwa społeczne konkurują z firmami komercyjnymi i muszą dbać o to, by sprzedać dany produkt czy usługę. Badanie przeprowadzone przez Stowarzyszenie Klon/Jawor pokazuje, że większość przedsiębiorstw społecznych nie komunikuje otwarcie swojego statusu, bo obawia się, że klienci będą postrzegać je jako organizacje charytatywne, a nie profesjonalnych dostawców usług. Daj znać, jak myślisz, czy przedsiębiorstwa społeczne powinny bardziej promować swoją specyfikę, czy skupić się na sprzedaży jak klasyczne firmy? A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o sytuacji przedsiębiorstw społecznych w Polsce, pobierz raport badań Klon/Jawor. Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.